Witajcie moi kochani bardzo serdecznie, ja jestem WiktoruS, a to jest gra Minecraft. Tak, kolejny, trzeci już bodajże odcinek z Minecrafta. O, ale mu się wybuchło, no. Dobra, od przed tym ziomeczkiem uciekniemy. Okej, tego jeszcze sobie zabijemy ładnie. W dzisiejszym odcinku, tak jak mówiłem w poprzednim, zajmiemy się robieniem farmy. Zrobimy już sobie zalążek e, tego, jak ma wyglądać cała ta nasza budowla, o, których, o której mówiłem w poprzednim odcinku. W sumie rację, o których mówiłem w poprzednim odcinku. E, gdy już sobie to zrobimy, możemy zająć się budową farmy. E, farma będzie taka bardzo prosta. Myślę, że to będą jak na początku e, świnie tylko, bo tam widziałem świnie, a krowy... Nie wiem, czy opłaca mi się teraz krowy hodować? Wydaje mi się szczerze, że nie. Więc bierzemy sobie teraz to. Tą mordeczkę musimy utłuc, bo ona nam tutaj będzie zawadzać. Nie. Ostatni raz, nie? Tak, okej, kozacko. Ciebie zresztą też zabijemy, czemu by nie? Dobra, i tu jeszcze jeden zombie. Nigdy za wiele expa, nie? Okej, farma trzciny cukrowej by nam się na pewno przydała. Ale to możemy sobie zrobić już na tamtej wyspie, o której mówiłem, czy już tam. A na chwilę obecną fajnie byłoby to sobie ładnie wszystko, o, wyczyścić z tej trawy. Przepraszam za klikanie w tle. O, w sumie mogę przytrzymać myszkę i też się będzie tak robić. Więc sobie to wszystko ładnie tutaj czyścimy. I teraz tak. Jeszcze chwilka. Dobra, chyba jest już wystarczająco ogarnięte w tym miejscu. Nie mamy miejsca w ekwipunku, ja pierdzielę. Zrobimy sobie to w ten sposób. Tutaj będzie stała ta wieża. Taka bardzo prosta wieża. E, tutaj, tutaj. Mamy, mamy kilof, ok. Raz, e, dwa. Tutaj. E, I od tego będzie szło raz, dwa. Chwila, coś zepsułem, nie? A tam zrobiłem na trzy. No dobra. To zróbmy sobie może tutaj na trzy, a tam na dwa. Jak to będzie wyglądać? A tu też jest na trzy. Dobra, czyli wszędzie zrobiłem na trzy, tylko mi się wydawało, że zrobiłem na dwa. Okej, to jest w sam raz. Teraz od tego możemy sobie tutaj poprowadzić domek. I tak właśnie to zrobimy, coś w ten deseń. Taki zwykły, yy, typowy domek, nie? Ten domek sobie będzie szedł właśnie w ten sposób. Oj, tutaj już nie. Dobra. Tutaj też będzie sobie wchodził na ten domek ta wieża. Wchodziła, znaczy się.
Ale tutaj bym w sumie chciał coś takiego. Dwa, trzy na przykład. I teraz już możemy iść tutaj, w tym kierunku. Dobra, to mi się podoba. I teraz tak. Tutaj się zrobi taki balkonik na górze. Mm, tutaj zaraz już sobie zrobię płotki. Mam całkiem sporo drewna właśnie po to, żeby móc sobie te płotki zaraz porobić. Jeszcze muszę tylko znaleźć z jakiego, z jakiego e, tak jakby rodzaju kamienia sobie porobić tamte... Chwilę, tą skrzynkę sobie tutaj postawię. E, te właśnie wieże i tego typu rzeczy. Bo szczerze to nie mam zbytnio pojęcia. Nie mam bladego pojęcia w sumie. E, fajnie byłoby, gdybym mógł sobie właśnie z tych jasnych płotków to zrobić. Albo jeszcze lepiej, gdybym miał ten mega ciemne drewno, ale nie pamiętam nawet, jak się ono nazywało, więc raczej bym na to nie liczył. Ja potrzebuję teraz tak, patyki, nie? I coś jeszcze. I chyba zwykłe dechy i patyki tylko. Tak, dobrze pamiętałem. Zróbmy sobie jeszcze tutaj po patyku. Raz, dwa, trzy, cztery. Ok. To nam w sumie nie starczy, potrzebujemy jeszcze tego drewna. Przeróbmy sobie zresztą wszystkie. I możemy sobie tak z pół staka przerobić na patyki. Postawić tak. Ok, mamy od cholery i trochę płotków. Więc możemy sobie tutaj to ładnie już załatać, bo to już nam tutaj nie będzie do niczego potrzebne. I gdy to załatamy, postawimy sobie te płotki na szybko. I możemy udać się... Tu gdzieś obok była ta taka mini farma wieśniaków. W tym momencie zbierzemy sobie je, gdy znajdziemy tą farmę, zbierzemy sobie tę pszenicę, która tam rośnie. I pójdziemy... Nie, chwila. Na co się wabiło te... Te, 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 te prosiaki, te świnie? Bo szczerze to nie pamiętam w sumie. Ale dobra, tam były krowy, to w razie W sobie zaciągniemy tutaj krowy i tyle. I tutaj będzie farma tylko i wyłącznie do żarełka, nie? Nie będzie jakoś to wybitnie potrzebne. W ogóle tak sobie myślałem, w sensie nie będzie to jakoś wybitnie potrzebne, żeby mieć tutaj coś innego, na przykład owce. Bo owce to wolę sobie zrobić gdzieś indziej, po prostu jest strzyc i mamy nieskończone źródło wełny. W ogóle myślałem sobie, że to, że będziemy mieli w mega rozstrzale wszystko poustawiane, no, w sensie, że tutaj będziemy mieli na przykład jedną farmę, tam drugą, tam dalej trzecią, taką wielkie to wszystko będzie i w ogóle, to nie ma żadnego znaczenia, bo w sumie i tak sprowadzi się to do tego, że będziemy mieli elytrę i tą elytrą będziemy sobie śmigać po całym tym świecie. Tutaj mamy w ogóle rybki, bo zacząłem łowić ostatnio, po, po końcu ostatniego odcinka.
Siedziałem chyba z dwadzieścia minut, ale złowiłem trochę tych ryb i przy okazji przepaliło nam się tam do końca e, cała reszta żelaza, które mieliśmy. E, złoto chyba przepalałem jeszcze i coś jeszcze. Aha, no i ten stone po prostu się do końca przetopił, nie? Dobra, tutaj już będzie chyba git. Teraz tylko to sobie wyrównam. I już powinno być ok. No jeszcze to by było fajnie wyrównać, ale tu mi chyba może nie starczyć już w sumie tego, tego dirta. Chociaż? Nie, tak jak myślałem, raczej nie starczy. Jednego zbrakło. No fajnie. Tutaj. I to sobie damy tu. Ok, starczy. Idziemy się teraz na szybko najeść. Gdzie mam jedzonko? Tutaj w tym miejscu. Dobra. I możemy sobie już tutaj stawiać te płotki. Mam nadzieję, że to wszystko fajnie wyjdzie, bo plan jest naprawdę dobry. Pytanie, no jak to się, jak to wyjdzie, czy to się rzeczywiście uda, nie? Zróbmy sobie od tąd na przykład już. Dobra, coś takiego. I w tym miejscu, i tutaj już możemy powoli kierować się tutaj. I pięknie, mamy nasze pastwisko zrobione. Teraz tak, tutaj chcemy wprowadzić te krowy, nie? To musimy to na chwilę stąd usunąć. Zróbmy to motyką. Ej, kurczę, tam oni są. Ja pierdzielę, ja po was idę. Mordeczki. Nie ma takiego bicia u mnie. Miałem w ogóle to ładnie ogrodzić i zapomniałem o tym. Trzeba się będzie tym zająć kiedyś w końcu. Mam nadzieję, że nie ma tutaj nikogo właśnie z tym tym. Z tym herbem. Nie, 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 nie. Nie chcę najazdu prowokować. Naprawdę nie mam zamiaru. Odłóż to. Dobrze. Nie uśmiecha mi się prowokowanie teraz najazdu. Więc okej. No kurde, nie mam jak teraz iść po tą pszenicę, nie? Ja pierdzielę, potrzebuję na szybko te... Nie ma tutaj żadnych... O, wyleciało mi jedno nasionko.
E, w ogóle nie pamiętam, jak się robiło, jak się tak jakby prowokowało krowy do tego, żeby były już starsze. Coraz szybciej, żeby jak najszybciej rosły. Więc niestety będą musiały sobie rosnąć w, że tak to ujmę, zwykłym tempie. Proszę powiedzcie mi, że mam jakieś te, jakieś kości, żeby mu zrobić mączkę kostną. Jakieś powinienem mieć, nie? Bo w sumie to zabijałem trochę tych szkieletów. Więc mam nadzieję, że mam. Aha, zrobiłem dwa, dobra, tutaj jeszcze wyleciało akurat. Tutaj przy sobie nie mam żadnych, aczkolwiek tutaj mam cztery, a tutaj też cztery. Dobra, to już jest całkiem sporo. dwadzieścia cztery mączki kostnej. Okej. Wszystko nam ładnie wzrosło, idealnie. Jeszcze nam później na chleb starczy w razie czego. Dobra. Dawać mi to. I lecimy po nasze krowy. Bo chyba się nie złapią na to, e, zwierzaki, w sensie świnie. Chyba tylko krowy się łapią oraz owce na, na to właśnie, e, na tą pszenicę. A co tutaj mi robią osy? Mordeczko, co ty mi możesz dać? Ja pierdzielę. Nie. Mogę coś z miodu dostać? Ej, nie bij. Ja tu tylko okazjonalnie przyszedłem. Rekreacyjnie znaczy się. Dobra, tutaj gdzieś były krowy, ale nie widzę ich teraz i to jest problem. Bo zwierzaki, czy wy reagujecie na pszenicę? Nie, nie. Nie, kompletnie nie. Jakieś jabłuszko mam? Nie mam. Bo one chyba na jabłka albo na marchewki. No są to niby owce, nie? No ale owce mi nic nie dadzą praktycznie. Ja chcę e, krowy, bo one konkret mięsa dają i dodatkowo mamy jeszcze skóry, które będą nam potrzebne do robienia książek. O, tutaj są. Do robienia książek, e, które są nam potrzebne do zrobienia enchanting table, nie? Tego stołu do ulepszania? Tak się to chyba nazywało. Ej, kurde, mam tu jakieś, jakiś materiał? Mam. To zróbmy sobie na szybko most. Bo przecież to będzie przesrane użerać się z tym, jak one będą szły za nami. Zróbmy sobie na dwa. Prosty mostek. Już kilka razy, chyba że to jakoś poprawili, ale kiedyś te krowy były tak durne, że potrafiłem prze-, przez taki kawałek, jak tutaj jesteśmy od naszego domku, można było taki kawałek przechodzić przez dobre dwadzieścia albo trzydzieści minut, bo te krowy nie wiedziały, jak mają iść w ogóle za mną, nie? A tam mam jeszcze jedną krowę, jeszcze sobie po nią pójdę. Albo nawet więcej niż jedną, mam tutaj trzy krowy. Chodźcie, mordeczki. Tam jeszcze mamy konia, ale tu też chodź. Ej, ej, mordo, chodź.
Muszę iść sobie na tej kamerze. Będzie mi najłatwiej. Tam jest jeszcze zombiak, ale nie wiem, czy mam czas, żeby się z nim bić. Już chyba będę musiał, bo nas dogoni w sumie, nie? No, to jest kolejny. Okej, chodźcie, chodźcie, chodźcie. No tu jeszcze jest, mordo. Chodźcie. Tam jeszcze jest jedna krowa, ale już chyba, już chyba sobie odpuścimy po prostu, bo za dużo tego nawoływania ich. Tutaj jeszcze jedna była. No chodźcie, chodźcie, chodźcie. Idziesz z nami? Idziesz. Chodźcie na dół, mordeczki. I to jest ten moment, kiedy czuję się, jakbym typowo nagrywał dla dwulatków. No chodź tu, byku. Nie do wody, nie do wody, panowie, nie do wody, po kolei. O, no i pięknie, to się rozumie. Chociaż tam jest jeszcze woda do przejścia, nie? No ale to już będę musiał jakoś sobie z tym poradzić. Szkielety nas na razie nie widzą, więc mogę się tylko cieszyć z tego faktu. Idziemy powolutku do przodu. Tutaj nikogo nie ma. Tam są zombiaki, ale czy one nas zobaczą? Pewnie tak. Jeszcze się owca napatoczyła, no. Bra, zombie nas zaraz zobaczy, to jest pewne. Ważne, żeby nas tylko szkielety nie zobaczyły. Creeper nas też nie widział, ale on nas nie. No dobra, Creeper nas chociaż zauważył. Nie. Nie. Dobra, zginął. No jeszcze jeden. Ja pierdzielę. Oj, to będzie ciężka przeprawa. Kolejny creeper. No i pająk. I słyszę gdzieś za mną szkieleta, ale nie wiem, czy on jest za mną, czy pode mną. Dobra, obroniłem się w miarę. Chodźcie, mordy. No jeszcze jeden zombiak. Że te mi krowy powpadały, nie? No kurde. Czy musiałaś ta noc zrobić teraz? Chodźcie tu. Chodź tu, ty też. No ty też tu chodź dalej. Się przytulić. Okej. No jeszcze jeden. Ej, no kurde, ile ich tu jest? Dobra, chodźcie dalej, czekamy. Tutaj, mordo. Ty też. Tam nam jeszcze jedna uciekła. Mamy spory kawał przed sobą do przejścia. Więc proszę się nie rozdzielać. Ty też tu chodź, ej. Kć, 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 kć. O, jesteś dobra.
Powoli do celu, jak to mówią, nie? Myślę, że to też wam trochę chyba przyspieszę. Tam już widzę, że już jesteśmy chyba... Tam już chyba jest nasz budyneczek. Dobra, creepera nie chcemy. Ale musimy pokonać. Chodź tu, creeper. Nie wybuchaj. No nie! Jeszcze nie wybuchaj. Teraz też nie wybuchniesz, okej. Chodź tu. Ja pierdzielę, no przesrane jest w nocy sobie to ogarniać wszystko. Chodź, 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 chodź. Ty też chodź, ale nie łapcie mnie. Nie łap agro. Chodź tu. No idziesz ze mną, czy nie idziesz? Idziesz, dobra. Ty też chodź. Kurwa, nie ty miałeś iść. Chodźcie tu, mordy. Dobra, pieprzyć tamte krowy, zaraz sobie rozmnożymy te. Kiedy się w końcu ranek zrobi? No halo, gdzie jest księżyc? Nad nami idealnie. Czy jest środek nocy, tak? Fajnie. Dobra, <laughs> idziemy dalej. Najwyżej wam to jakoś przyspieszę, serio, bo przesrane się z tym męczyć. Ale powoli idziemy. No kurde, ty śmieciu, ty. A tu też były krowy w ogóle. Nawet nie zauważyłem, w ogóle w dobrym kierunku idę? I chyba nie bardzo, co tam mam. Dobra, chodźcie tu. Mordy. Chodź tu. Już się porozchodzili wszyscy, nie? Tam to są krowy? Tak, są krowy. Czemu ja szedłem tak daleko, jak miałem krowy pod samym nosem? Załatwmy sobie tego i tamtego na szybko. Okej, i chodźcie, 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 chodźcie. Nie uciekajcie. No kurde, no. Już, za mną.
Teraz muszę się na szybko najeść. Bo jeden strzał mnie może zabić, coś czuję. Chodźcie tu. Dobra. Nie, nie tutaj. Tutaj chodźcie. No i idziemy po wodzie. Najlepsze co może być po prostu. No chodź tu. Tu się mordeczka utopiła już. Tu jest ten topielec taki, nie? On też się zaraz utopi. Ja mu pomogę. I się z nim uporam trochę szybciej. Bo żeby się chłopak nie męczył. No chodźcie tu. Widzicie, co się dzieje z tymi krowami? Dalej, idźcie. O, wilki tam są. Kozacko. Wilki są fajne, będą mnie bronić przed tym, przed szkieletami. Chodź, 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 chodź. Dobra, na miejscu. Teraz one sobie tylko ładnie, do, ładnie dopłyną. A my zamkniemy je w naszej zagrodzie. Chodźcie tu. Chodź tu, ty też. Chodź na, naokoło, naokoło. Żeby nas tylko creeper nie widział. No, wbijajcie, wbijajcie i mamy pierwsze dwie krowy, tylko nie przemyślałem jednego, nie? Zaraz się spali na spokojnie, ja was ochronię, mordeczki. Czemu on się przestał palić? O właśnie. No, pal się. Chodźcie tu. Nie podchodźcie do niego. Nie przemyślałem tego, że tutaj mogą wejść, nie? Nie wchodź tu. Bykson. Zostaw. Zostaw. I zostaw. Okej, chodźcie tu. Mordy. Kć, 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 kć.
Dobra. I wy to macie zostać. Mamy pierwsze dwie krowy. Udręki z tym było mega dużo. Po prostu normalnie, nie wiem, zaraz bym na łeb dostał. Jak widzieliście, no, trwało to aż tyle, że musiałem to przyspieszyć. Ale chyba w końcu jesteśmy już spokojnie o jedzenie. E, myślę, że możemy sobie kiedy indziej też zrobić tutaj mostek, albo może nawet teraz się tym zajmiemy tak na szybko. Robimy sobie mostek, a za pomocą tego mostka już raz, dwa nam pójdzie kombinowanie następnych e, zwierzaków. Teraz tak. Odtąd byłoby fajnie e, mostek w ten sposób sobie zrobić, taki bardzo prowizoryczny, co by się na nim każda krowa zmieściła. <laughs> Okej, chyba będzie spoko. No i tutaj potrzebujemy już tylko trochę, to sobie użyjemy już tego drewna, już nie będziemy się teraz pieprzyć w powroty tam. I teraz wy. Chodź, chodź tutaj mordo, tamten też. I tamte dwie też, co mi uciekły przedtem. Chodźcie tu. Chodź. No chodźcie, chodźcie. Tu jest wilk. Niestety nie mamy jak go oswoić, ponieważ nie mamy kości. Więc myślę, że pewnej nocy trzeba by się wybrać na polowanie na potwory. Nabijemy sobie wtedy trochę levelu i przy okazji nabijemy sobie, w sensie pozdobywamy sobie też trochę tych kości, które naprawdę fajnie jest mieć, mieć bo wilk chroni nas przed e, szkieletami. Jak wiemy, szkielety się boją wilków. To jest mega fajna mechanika, bo to fajnie nas tutaj to chroni wtedy, nie? Chodzimy sobie z takim wilkiem gdzieś tam po jaskini i szkielety od niego uciekają na przykład, albo gdzieś po lesie, jak sobie coś zbieramy. Dobra, mamy już sześć krów, na to wychodzi i mamy dwie kości, fajnie. Teraz uwaga, zepsujmy to. W ogóle nie, nie pomyślałem, ale przecież one mogły przeskoczyć przez ten klocek. Dobra, wbijajcie tutaj. Nie, nie! No ty szujo, ty. Chodź tu. Dobra, ty giniesz, mordo, sorry. Takie jest prawo dżungli. Dobra, chodźcie tu. Mamy małą krówę. Krówę, krowę. Nie chcecie tego? Ty chcesz? Ty też chcesz? Ty nie możesz już. Chodźcie wy, dalej. Akurat po jednym na głowę.
Będą dzieci kolejne? Proszę was. Potrzebuję. A już nie mogę nikomu dać. No dobra. E, w każdym razie zrobiliśmy sobie już taką podstawową tutaj farmę. Teraz zajmiemy się jeszcze tylko jedną rzeczą, a będzie to e, zrobienie sobie tam. Musimy zrobić kilka wiaderek sobie. Zrobimy sobie za tym małą farmę na przykład. E, nie wiem, co tam było, ale tam były chyba... Chyba ziemniaki albo coś takiego. Chociaż kurczę, my już się tam nie możemy teraz dostać, nie? Bo nam się załączy raid. No to dobra, to myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. W następnym spróbujemy sobie poradzić z tym rajdem jakoś. Myślę, że pójdę trochę do, do kopalni, spróbuję coś poznajdować, jakieś diamenty. I spróbujemy się jakoś ładnie uzbroić i poradzić sobie z tym rajdem. Więc dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że wam się to spodobało. Nie zapomnijcie o łapce w górze, komentarzu i subskrypcji. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!